Happy birthday.
Akasha miał schować w świątyni ostatni artefakt i wody wzburzyły się na oczach Akaszy i zatopiły świątynię.
Happy birthday. Wszystkiego najlepszego.
I Akasha udał się na północ, aż dotarł do wielkiego pasma gór z odwiecznego lodu. Tam założył klan i był to klan ognia.
Aha!
<laughs> Happy birthday.
Suprise!
Zabij, zabij ich, zabij ich.
O kuźwa.
Ja tak chciałem zobaczyć. Chciałem zobaczyć takie suprise, ale failowałem.
No to suprise faktyczny.
Wyszedł?
Ty. Czego jak czego, ale nie spodziewałem się, że ni z dupy, ni z pietruchy się pojawi jakiś demon. I szkielety. Coś...
O, Demon. <laughs> Happy New Year.
Śmieszne by było, gdyby zginął ten mag.
Który?
Ten Dargot.
Dargo? Nie. Bo nie pojawiam się na tych górnych poziomach.
Dobra, widzę, że już koniec, tak. Wszyscy happy.
Tak, może z nim znowu pogadać. Nie pamiętam, czy on będzie miał jeszcze coś do gadania. Spróbuj z nim pogadać. Nie.
No.
Dobra. To tu już nic nie rób na razie. Tylko zasuwaj tam, gdzie mówię, tam pokaż mi mapę.
Dobra, tylko zapiszę.
Co to jest?
Grobowce przodków. Nie widać.
Że co?
Hmm?
Kojarzę skądś tą nazwę.
Aidan?
Mhm. Nie wiem skąd, ale kojarzę. Uuu, paladyn!
Mhm.
Dobra, to gdzie niby teraz? Do tego ostatniego grobowca?
No teraz zejdź tak, żeby zejść w dół i tędy.
Czyli?
Czyli zejdź w dół. Zejdź w dół, spadniemy i spadniemy sobie. Co nie?
Ja.
Spadniemy sobie. Tam. I spadniemy sobie w tamtą stronę. Tam. Tam se spadniemy.
W tamtą.
Te.
Jesteś pewien?
No tak mi się wydaje.
To co? Na wprost?
No na wprost. Okrążymy górę.
Mhm. Grunt to konspiracja. Nie ma to jak spaść na dół i od razu na wilki trafić. Na szczęście zostały lekko przypieczone. No i co teraz?
Hmm.
Uuu, a cóż tu my mamy tutaj? Takiego zacnego.
Chrząszczyk?
Sam chrząszcz to jest zbyt podejrzane. Zazwyczaj jak są chrząszcze, to jest cieniostwór. Nic tutaj nie ma.
Teraz ci coś powiem.
Pewnie coś wyskoczy.
Nie.
F5. Pu, pu, pu. O, amulet wojownika. O, Dragrot.
To jest Dragrot. To jest smocze ziele.
Dragrot.
No teraz leci już względem na tej.
Czyli?
To znaczy nie w tą stronę. O, już bardziej.
Kurwa, szukałem. Tak się zastanawiam, żeby się nie wpierdolić bardziej do góry. To jest albo tu u góry, albo tam na dole. I wydaje mi się, że to może być u góry. Nie, kurwa, nie wiem gdzie. To jest kurwa tam.
No, w tamtą stronę. Z tego co widzę.
No to zajebane tutaj do mnie. Bardzo dobrze. Ten kozak ci bizon, nie? Tego to
Teraz po nic. Bo mam już 14.
Pokaż mapkę. Dobra. Mam nadzieję, że to jest ten, który był nierozbrojony. Jak to jest ten, który ty go rozbroiłeś, co nie?
Mhm.
To lubię ciul. Co ty robisz, powiedz mi?
Biorąc pod uwagę, że tutaj widzę demony.
Demony?
Demona.
Gdzie?
No tam leżał.
To powiedz mi, że to jest ten, którego rozbroiłeś.
Chyba tak. Albo go nie widziałem. Nie, czekaj. Chyba na górę muszę jakoś wejść.
Nie, on jest z tyłu pod tobą. On jest z tyłu pod tobą. Pod tobą jest grobowiec. Tam na ziemi.
Gdzie?
No w ziemi, w środku. Pod ziemię, no. Masz kilof czy młot pneumatyczny.
Mam kilof.
No tak, ale no to weź teraz uderz tak w ziemię, żeby do środka się dach darł. O. Znaczy się sufit. Cokolwiek, strop. O.
Mhm.
No to musisz się cofnąć do tyłu i wejść dołem. Gdzie widzisz demona? Pokaż mi demona.
Tutaj to chyba był mój.
Tak? To weź idź tam. Pokaż mi tu, tam, tam, tam. Kurwa.
Tak, byłem.
Skąd wiesz?
Bo tutaj był trup, który miał kamień przodków w sobie.
Pokaż się Thanos. Tak. To jest ten z demonem.
To gdzie mnie nie było?
Tu.
Tutaj. Czyli teleport do klanu Wilka czy Xardasa?
Belk.
Co?
Belk.
Do Wilka.
Mhm.
Wilk, wilk.
Mam w ogóle tutaj jeszcze jakieś zadanie?
Gdzie?
A nie wilka? Nie.
No, nie.
Zasadniczo to nie. Ale i teraz... W tamtą stronę?
Mhm. Opa.
Chwała i noc.
Co się
Orkowie ledwo.
Na jakich...
Mój towarzysz tu.
Co teraz?
Orkowie mają kamień przodków Angira.
Angir.
Zamierzam go od...
No.
Zabijanie moi... Łak!
Skąd?
Jestem zmierza... Angir, że według nie...
A rzeczywiście...
Nie wiem.
Może...
Owszem.
No, później sam rozwalę.
No i co? Rozwalisz, a masz zabić orków, bo szamani mają kamień.
No tak, ale najpierw rozwalę ten tutaj, a później wrócę.
No dobra. Mhm.
To jest nawet dobra opcja. Ewentualnie przyjdę później po pomoc do niego. Awans.
Uuu. Uuu. Uuu.
Dobra, widzę, że tutaj jest lodowa ściana. Tam mi przez chwilę namierzyło. No. Cholerne chrząszcze.
Trochę tego tu jest. Co nie?
Tak, zauważyłem.
Idziesz po pomoc? O. <laughs> Jedynie przypafrajerem. Ty! Chciałeś mu przypaprać. O.
Nędzna bestio!